Teraz o nowym, choć starym sposobie noszenia dziecka. Chusta jest bezpieczna dla niemowlaka i wygodna dla rodziców. Pewnie dlatego ma coraz więcej zwolenników. Dziś w Lublinie po raz kolejny mamusie i tatusiowie mogli się nauczyć, jak używać chusty. Ale praktyczne kursy to nie jedyne atrakcje, jakie w ramach cyklu Kolory Kultury przygotowało Stowarzyszenie Grupa Projekt.
Zawiązać bardzo łatwo, a ile korzyści, przekonuje koordynator projektu Iwona Kornet.
Trzeba pamiętać po prostu o kilku podstawowych zasadach, żeby dobrze dziecko było, chusta była dobrze dociągnięta, dziecko prawidłowo ułożone i wtedy naprawdę nie szkodzi to w żaden sposób, a mówi się nawet, że wręcz pomaga i wspomaga rozwój, nie tylko taki fizyczny, ale też psychiczny, bo dziecko obserwuje twarz, szybciej się dzieci uczą na przykład mówić.
Chusta to w wielu przypadkach idealne rozwiązanie, przyznają sami rodzice, których na warsztatach coraz więcej.
Nasza Zuzia nie lubi jeździć w wózku, nie lubi być wożona w takich nosidełkach, więc woli o tak o. Dlatego chcielibyśmy ją mieć przy sobie cały czas.
Już w ciąży interesowałam się właśnie, powiedzmy, ekorodzicielstwem, czyli noszeniem dzieci w chustach. I przed ciążą nie udało mi się na takie spotkanie przybyć, więc jestem teraz. Moja córka ma trzy i pół miesiąca.
Chustowe warsztaty organizowane są w ramach cyklu Kolory Kultury. Program finansowany z Ministerialnego Funduszu Inicjatyw Obywatelskich to także wiele innych atrakcji.
Przed nami jeszcze warsztaty sensoryczne, warsztaty muzyczne ze śpiewem tradycyjnym, warsztaty animacji filmowej na przykład. We wrześniu też warsztaty fotograficzne dla całych rodzin z fotografii cyfrowej i tradycyjnej. Będzie też warsztaty teatralne, spektakl teatralny, impreza taneczna Baby Disco.
Warsztaty, zabawy, dyskoteki, wszystko to jest potrzebne i przyjemne, ale takie spotkania mają jeszcze jedną, bardzo ważną zaletę.
Fajnie, że się można spotkać z mamami, że jest jakieś takie miejsce, prawda? Że można spotkać się z, właśnie z rodzicami małych dzieci, jakoś tak w grupie.
Bo lepiej się od kogoś uczyć, kto, kto ma certyfikat, czy jest wyszkolony, niż samemu gdzieś tam próbować z dzieckiem.
Rodzinne warsztaty aktywizacji kulturalnej i odpowiedzialnego rodzicielstwa odbywać się będą do listopada. Szczegóły na stronie internetowej w w w kropka kolory kultury kropka p l.